Epic Games widocznie stwierdziło, że dodanie nowej pompy i nowego trybu będzie lepsze niż usunięcie błędów. Hmm. Hej, siemanko, z tej strony Rogalik, a dzisiaj pokażę wam dziesięć błędów, które najprawdopodobniej mogą zniszczyć grę w sezonie dziesiątym. Natomiast dzisiaj do wygrania macie oczywiście pakiet Vertex do końca tego tygodnia. Wystarczy strzelić łapkę w górę, komentarz ze swoim nickiem z Fortnite oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo lecimy do trzystu pięćdziesięciu tysięcy subskrypcji. A jeżeli pod tym filmem będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, to jeszcze jeden taki pakiet będzie dla was, także myślę, że warto strzelić tą łapeczkę. Ja sobie już bez zbędnego przedłużania lecę do materiału i zapraszam was do oglądania. Okej, a więc na początek coś, co najbardziej przykuło moją uwagę w ostatnich dniach. Kontroler, który ma wbudowanego auto-aima. Tak, istnieje taki kontroler i kosztuje on tylko troszeczkę więcej niż taki oryginalny do PlayStation cztery na przykład. Kosztuje on około osiemdziesiąt dziewięć dolarów i jest on do nabycia na stronie, o której wam nie powiem, ale pokazuję wam tutaj screena. Mamy tutaj auto-aima i wszystkie potrzebne rzeczy, aby cheatować w Fortnite Battle Royale, a to wszystko zamknięte w padzie w Fortnite i to wszystko możemy po prostu używać sobie, posiadając tylko tego pada. Pad ten oczywiście jest zmodyfikowany i posiada dodatkowy przycisk auto-aima, ale bez problemu wszystko na nim działa. Sami zobaczcie, jak gracz, którego wam w tym momencie pokazuję, bez problemu gra sobie na padzie i laseruje swoich przeciwników, tak jakby to było po prostu bardzo, bardzo proste. Pad taki kosztuje osiemdziesiąt dziewięć dolarów, czyli około trzysta złotych, tak mi się wydaje, na ten moment na taki kurs dolara i wydaje mi się, że jest to naprawdę obrzydliwa rzecz, którą robią gracze Fortnite dla tej gry. Aby po prostu to się nie działo, nie kupujcie takich padów, nie róbcie z siebie idiotów i po prostu nie wkładajcie w to kasy, ze względu na to, że każdy z was może nauczyć się grać i po prostu każdy może wejść sobie na mapkę i potrenować dwie trzy godziny, a na pewno progres w waszej grze będzie widoczny już od samego początku. Sami zobaczcie, że pad taki po prostu potrafi zepsuć grę innym graczom, bo mamy niesamowitą przewagę, wszystko tak naprawdę na tym padzie dzieje się samemu, a pady ze skryptami również możecie dostać na różnych stronkach, naprawdę na przeróżnych, wszystkich stronkach tak naprawdę, które zajmują się takimi rzeczami. Mam nadzieję, że Fortnite zacznie ścigać właśnie takie osoby, ze względu na to, że cheatowanie jest naprawdę najgorszym skór i powinno być absolutnie banowalne w każdej, w każdej absolutnie grze multiplayer, ze względu na to, że po prostu psujemy grę innym graczom. Natomiast postanowiłem wam to pokazać ze względu na to, że jest to rzecz, która na pewno będzie niszczyć grę w sezonie dziesiątym, a ja po prostu będę przechodził sobie dalej bez zbędnego gadania. Kolejną już dosyć ciekawą rzeczą jest to, o czym krzyczy cały YouTube od tak naprawdę tygodnia i cały czas nie jest to po prostu usunięte. Jest to oczywiście door glitch. Door glitch polega na tym, że edytując sobie właśnie ścianę w ten sposób, możemy przez dziury w drzwiach po prostu strzelać sobie do naszego przeciwnika, co macie zaprezentowane w tym momencie na ekranie. Połączyłem sobie drugie konto właśnie z Fortnite'em na telefonie i postanowiłem, że wam to pokażę. Zobaczcie, przez każdą dziurę tak naprawdę w drzwiach możemy strzelać i zadawać niesamowity damage. Wydaje mi się, że jest to absolutnie do usunięcia ze względu na to, że po prostu nie spodziewamy się tego, że po prostu przez drzwi można strzelać. Wydaje mi się, że jeżeli mielibyśmy strzelać przez szpary, to każda szpara musiałaby być oddzielnie zrobiona i przez każdą szparę mógłby dostać się do nas nabój.
Co spowodowałoby, że cubowanie się będzie traciło całkowicie sens, a gra stanie się bardziej aimowa niż dotychczas. Ale wydaje mi się, że to się absolutnie nie powinno dziać. Jest to błąd, który po prostu wykorzystuje różne rzeczy w Fortnite i wydaje mi się, że będzie on usunięty w najbliższym update'cie. Swoją drogą, nie zamiast dodawać nowe skiny i nowe obrzydliwe skiny, bo ten skin to naprawdę jest beka i wydaje mi się, że nie powinien on w ogóle być w grze, czasami warto by było się zająć właśnie takimi błędami, które będą to cały czas psuć nam grę. A gracze uciekają, cały czas gracze uciekają ze względu na to, że po prostu takie glitche po prostu psują nam całkowicie przyjemność z rozgrywki. Kolejny glitch natomiast będzie troszeczkę na plus dla graczy, ze względu na to, że pewnie nudzi was wykonywanie zadań w Fortnite Battle Royale, bo mnie osobiście ich ilość przytłacza i sam nie chciałbym spędzać tyle czasu na zrobieniu tych zadań w zwykłej gierce. Pokażę wam teraz sposób, ale musicie zrobić go bardzo, bardzo szybko, jeżeli chcecie, bo po prostu ten tryb może nam uciec. Pokażę wam sposób, jak wykonać wszystkie zadania całkowicie za darmo i po prostu wykonać je w bardzo szybki sposób. Aby udać się na pustą mapę i zrobić sobie wszystkie zadania, które chcemy na pustej mapie bez żadnego limitu czasowego, możemy po prostu udać się na ten tryb, który został stworzony w trybie kreatywnym, czyli Beach Assault. Jeżeli wejdziemy na ten tryb, będziemy mogli bez problemu przed rozpoczęciem gry udać się do wody, która to po prostu nas zabije. Jeżeli już to zrobimy, tak jak na filmie, po prostu udajemy się na naszą główną wyspę, co spowoduje, że włączy nam się plac zabaw, ale nie zwykły, tylko taki, jakbyśmy grali normalną grę. Więc bez żadnego limitu czasowego będziemy mogli wykonywać zadania, robić wszystko na mapie, a wszystko zaliczy nam się po naszym właśnie wyjściu z gry. Wydaje mi się, że jest to dosyć ciekawa rzecz i każdy z was chciałby właśnie wykonywać sobie takie zadania. Każde zadanie wykonane w tym trybie zostanie oczywiście zaliczone ze względu na to, że gra uznaje to tak, jak bylibyśmy w normalnej grze, bez po prostu żadnego robienia czegokolwiek w grze. Czyli po prostu mamy pustą mapę, możemy tam sobie latać, robić wszystkie wyzwania, robić wszystko to, na co pozwala nam właśnie pusty serwer i bez problemu możemy tak naprawdę większość zadań wykonać w jednej grze. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. Dla mnie osobiście naprawdę fajna rzecz, która powinna zostać usunięta, bo jest to troszeczkę oszustwo, ale mimo wszystko jest to fajna rzecz, którą każdy z nas może sobie zrobić, bez po prostu spinania się na zwykłych gierkach na wykonywanie tych zadań. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie. A propos tego trybu, to jest jeszcze jedna rzecz, na którą możecie zwrócić uwagę na nim. Oczywiście możecie wygrać każdą grę w tym trybie, a dlaczego? Już wam pokazuję. Aby wygrać każdą grę, trzeba właśnie zrobić to samo co w poprzednim przypadku, czyli udać się za barierę, natomiast nie do końca uśmiercając się właśnie poza mapą. Jeżeli już udamy się poza barierę, a gra się rozpocznie, będziemy, będziemy znajdowali się w powietrzu, co spowoduje, że po prostu będziemy mogli udać się na bazę naszego przeciwnika bardzo, bardzo szybko. Możecie znaleźć się na przykład na turę, tak jak tutaj Troll Ninja, do którego cały kredyt leci właśnie z tego glitcha, bo jest to wymyślony glitch przez niego, ale wydaje mi się, że jest on bardzo ciekawy. Możecie zrobić naprawdę mnóstwo rzeczy, możecie wygrać każdą grę na tym trybie ze względu na to, że możecie po prostu znaleźć się wszędzie. Możecie od razu polecieć na zwycięstwo, możecie od razu zająć bazę i zrobić wszystko, co tak naprawdę macie ochotę. Wydaje mi się, że ten glitch również jest do usunięcia, natomiast postanowiłem wam go pokazać, no bo jak wszystko, to wszystko, bez względu na to, czy jest to niszczące, czy też nie.
Wydaje mi się, że wiele glitchy powinno zostać usunięte już bardzo, bardzo dawno temu, ze względu na to, że są one pokazywane na YouTubie notorycznie, ale niestety Epic Games nie decyduje się właśnie na taki krok. Dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Pewnie każdy z was już widział nową snajperkę, która wyciekła i została dodana do Fortnite przez przypadek. Ja też ją widziałem, ale nie każdy z was pewnie miał okazję z niej postrzelać i robić różne rzeczy, które miałem okazję robić ja. Także, jeżeli chcecie postrzelać sobie z nowej snajperki, jest na to bardzo prosty sposób. Wystarczy, że odpalicie ze swoimi znajomymi tryb kreatywny oraz wejdziecie na mapę, której kod macie podany właśnie w tym momencie na ekranie. Jeżeli odpalicie tą mapę, to sami zobaczcie, że znajdziecie się na niej. Pamiętajcie, że musicie tylko wystartować grę. Jeżeli wystartujecie grę w trybie kreatywnym właśnie na tej mapie, podchodzicie w to miejsce, w które podchodzę ja na filmie i sami zobaczcie, że po chwili respi się nam nowa snajperka, która jest to po prostu naprawdę niesamowita. Wydaje mi się, że dodanie przez przypadek tej snajperki było swego rodzaju testem, którego to właśnie dokonaliśmy i sami możecie zobaczyć teraz, jak to wygląda, jak się strzela, jaki ona ma zoom, jak tak naprawdę zadaje damage i jak to wszystko tak naprawdę wygląda. Wydaje mi się, że ta snajperka jest niepotrzebna, bo mamy już bardzo dużo snajperek i wydaje mi się, że każdy z nas powinien zająć się czymś innym. Tak samo Epic Games powinno zająć się nie dodawaniem skinów i nowych broni, a usuwaniem tych bugów, które po prostu są w grze już od bardzo, bardzo dawna. Dajcie znać w komentarzu, jakie macie odczucia co do tej snajperki, a ja przechodzę sobie po prostu dalej. Kolejna zbugowana rzecz Fortnite to Rift to Go. Został on zbugowany od bardzo, bardzo długiego czasu i wydaje mi się, że Epic Games po prostu przymyka oko na bugi z tym związane. Oczywiście Rift to Go działa tylko wtedy zbugowany, jeśli riftujecie się ze swoim kolegą bądź przeciwnikiem. Sami zobaczcie, jak to wygląda. Jeżeli riftujecie się ze swoim przeciwnikiem, możecie bez problemu oddać do niego strzał z pompy czy z jakiejkolwiek snajperki czy broni, która zada mu naprawdę niesamowity damage w bardzo krótkim odstępie czasu. Jeżeli chcecie tak zrobić, wystarczy zriftować się z kolegą i mieć nieprzeładowaną do końca broń. Spamujemy jednak po prostu strzałem i bez problemu możemy wejść sobie do przeciwnika i po prostu go zabić. Jeżeli już to zrobicie, to po prostu możecie cieszyć się i tańczyć na samej ziemi, bo przeciwnik nie będzie wiedział, o co tak naprawdę chodzi. Haha! Double pompa to chyba coś, za czym tęskni każdy gracz z pierwszego, drugiego czy trzeciego sezonu w Fortnite Battle Royale. Natomiast możecie tego dokonać, co naprawdę nie jest łatwe, natomiast możecie po prostu pobawić się i pocieszyć dawnymi czasami w Fortnite. Jeżeli chcecie używać double pompy, wystarczy podnosić ją cały czas z ziemi, co możecie zobaczyć w tym momencie na filmie. Nie jest to oczywiście bardzo przychylne dla waszego zdrowia psychicznego oraz nie jest to bardzo przychylne dla w ogóle czegokolwiek, bo jest to niemożliwe praktycznie do zrobienia na publicznym meczu, natomiast jest taki glitch, który warto by było jednak mimo wszystko usunąć przed startem sezonu dziesiątego, bo bardziej ogarnięci gracze mogą to na pierwszych pozycjach wykorzystywać naprawdę bardzo fajnie. Wydaje mi się, że wszystko jest do wymasterowania, a to to już w ogóle ze względu na to, że starsi gracze są takimi tryhardami, że po prostu czasami zastanawiam się, czy warto w tą grę jeszcze po prostu grać, ze względu na to, że każdy z nas cały czas tryharduje w tego Fortnite'a i nie ma już takiego fanu jak na samym początku w poprzednich sezonach gierki.
Wydaje mi się, że nowi gracze absolutnie nie mają miejsca tutaj w tej grze, ze względu na to, że nie ma już bambików, nie ma już osób, których można się po prostu pośmiać i po prostu zrobić coś naprawdę ciekawego. Musisz być naprawdę totalnym kozakiem, jak na przykład Jacob, i wydaje mi się, że każdy z nas zdaje sobie z tego sprawę. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tym bugu, bo mi się wydaje, że jest on całkiem, całkiem fajny, a ja przejdę sobie dalej. No i ostatni już na dzisiaj bug to znane wam dobrze z Prop Hunta zmniejszanie i zwiększanie postaci. Aby zwiększyć czy zmniejszyć swoją postać, wystarczy zmienić się w propa danej wielkości i po prostu zresetować swoją mapę całkowicie do zera. Jeżeli już to zrobicie, będziecie mogli bez problemu po prostu stać się mniejszym bądź większym ludzikiem, co powoduje, że po prostu jest to dosyć śmieszny glitch na sam koniec odcinka. Natomiast glitche muszą być po prostu usunięte. Dajcie znać w komentarzu, co myślicie o glitchach z dzisiejszego odcinka i pamiętajcie o konkursie na samym początku tego odcinka, dzięki który... Dzięki któremu będziecie mogli wygrać pakiet Vertex na własną okazję do końca tygodnia. Dzięki wam bardzo za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Piąteczka, no i cześć!